Siema, siema, jestem rajotgplay, to jest kolejny odcinek z naszej serii Wiedźmin 3. Tak jest, witajcie w kolejnym odcineczku. W ogóle nie spytam w tym odcinku was, jak się podoba intro, bo troszkę na nie posiedziałem. To sklejka po prostu z tych z trailerów, ale myślę, że jakoś fajnie wyszła. Muzyka w miarę pasuje też, więc jakby jest spoko. Dobra, co dzisiaj? Dzisiaj zajmiemy się oczywiście nie główną misją, bo to oczywiście robią tylko lamusy, przychodzą główne misje. Więc jesteśmy kozakami i robimy dzisiaj sobie... Ja mam zawsze taki schemat, nie? Lecimy od góry, po prostu misja zakończona jest tą misją, która jest jakby, no już możemy nie zapomnieć, jest wykonana, co nie? Zlecenie wiedźmińskie jest tą najsłabszą z rang, jak chodzi o zadania. Potem zadania poboczne są takie dość ważne zadania, jednak nie są kluczowe w głównym wątku, więc nic tam jakby nie wnoszą do tego. Aczkolwiek zawsze poznać można fajną historię jakiejś osoby bądź znajomego Geralta. No i oczywiście główne misje, które są najbardziej pożądane, bo bez nich nie da się przejść gry. Zostawiam sobie na koniec. Także ja lecę po kolei. Zlecenie licho przy studni. Czas zacząć. Na 55 poziom, mamy 54, więc będzie się działo. Dobra, gdzie jest to licho przy studni? Trzeba się zaopatrzyć dokładniej w temat. Z kimś porozmawiać, może coś takiego? Nie wiem. Okej, tak, chyba trzeba z kimś porozmawiać, ale to spoko. Dobra, siemaneczko. To ty, kolego, dałeś? Odlon? Odlan. Nie, Odolan, tak?
Witaj, gospodarzu.
Odolan.
Wyczytałem, że macie tu kłopot ze studnią.
Ano mamy. Straszy tam. Od dobrych 20 lat.
20? To czemu akurat teraz dajesz zlecenie?
Bo wcześniej czerpaliśmy wodę z rzeki, ale po bitwie tyle w niej trupów pływa, że truć poczęła. Moja córka, Luba, wypiła pół dzbanka i całkiem zaniemogła. Czoło rozpalone, jadła utrzymać nie może. Z dnia na dzień marnieje. Zielarka mówi, że człowiek w gorączce dużo pić musi. I nie piwa ani jabłecznika, ale wody właśnie. Koniecznie czystej. A skąd ją wziąć, jak nie ze studni? Tylko ducha wpierw przegnać trzeba. A on nikomu podejść nie pozwoli.
Oczywiście, że pomogę.
Opisz mi tego ducha.
No, bardzo jest straszny. Bardzo.
Chodzi mi o jego wygląd.
Przypomina jakby kobietę, ale taką, co właśnie z grobu wstała. Suknię ma brudną, w strzępach. Skóra płatami schodzi jej z kości, a wyje jak na mękach.
Jakaś zjawa, albo może Alp.
Albo południca.
Jakby go nie zwali, mistrzu.
Bądź północnica.
Jak się nim nie zajmiecie, przyjdzie mi córę pogrzebać.
No dobra. Muszę.
Współczuję, ale interes to interes, więc pomówmy o pieniądzach.
A co nie tak z pieniędzmi?
Chcę dać 20 za to. To jest grosz, ale dobra.
No i dogadaliśmy się.
Dobra.
Dobrze, pomogę ci. Gdzie jest ta studnia?
Niepotrzebnie to robiłem.
W Chaczach. To taka osada była, na południe stąd, na wzgórzu. Nikt tam nie zachodzi, bo wiecie, duch. Przepędźcie go, proszę.
Gościu, nie ma problemu. Szanowny panie. Uratujemy twoją córkę, w ogóle ona to gdzieś powinna leżeć, co nie? Chyba tam gdzieś w tej drugiej izbie. Tak, leży córka, to jest chyba jego żona. Dobra. Nie ma co przedłużać, po prostu lecimy pomóc. X-em się płotkę wołało? X-em, dokładnie. Cześć płotka. O, nie odpuszczę ziółek. <laughs> Jestem zbieraczem w każdej grze, <laughs> więc wybaczcie mi za to. Aczkolwiek to się przydaje, naprawdę potem się przydaje i dzięki temu może naprawdę wiele potem zdziałać, bo niczego nam nie brakuje jakby, co nie? Kilka minut poświęcimy, a potem jest normalnie satysfakcja z tego, że mamy wszystko, co nie? Jesteśmy przygotowani zawsze i wszędzie, na każdą ewentualną sytuację. Daleko mamy studnię, co nie? Opuszczona wioska, okej.
Oto i osławiona studnia. Południca? Ciekawe, skąd się tu wzięła.
Dobra. Na południcę, na zjawę ogólnie najlepiej działać właśnie tym znakiem. O kurde, rzecz, co za wredna kobieta. Ona musi tu zaraz wejść, dobra, o. Dokładnie. I teraz trzeba uważać, jak, ogólnie to jest znak Yrden, czy bądź Yrden. Zależy jak to tam co mówi. I on właśnie działa na południcę najlepiej. Więc jakby warto używać tego znaku. To są oczywiście jakieś tam fejki, które ona stworzyła. Ale dobra, damy sobie radę. Nie muszę ponawiać ciągle tego jedzenia, bo tylko marnuję. I ona jak wejdzie tutaj, wtedy widzicie, staje się taką normalną jakby nie zjawą, ale taką postacią jakby fizyczną, materialną, co nie? O to chodzi. Dobra. I muszę wpędzić właśnie w ten krąg, żeby ona to sobie mogła no, po prostu będę mógł zabić, co nie? O, młynek! Zapomniałem o młynku.
Uciekła, ale jutro pewnie wróci. Co się tu trzyma?
Dokładnie. Coś otrzyma, więc Czytamy wpis o południcy, teraz mamy taki... Alchemia nie. N medytacja, mapa świata, bestiariusz, dokładnie. Upiory licho ze studni, południca. Tutaj. Wbrew temu, co powszechnie sądzi, chłopy nie przerywają pracy w środku dnia, żeby się schronić przed upałem, tylko biec przed południcami. Dokładnie. Wyjątkowo parę dni, bla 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 bla. Tak, o to chodzi, że ma ten przedmiot emocjonalny. No.
Coś musi wiązać południcę z tym miejscem, jakiś przedmiot. Coś, bez czego nie odejdzie w zaświaty.
Dokładnie. O to chodzi, że jest związana jakby z naszym światem żywych i trzeba po prostu znaleźć ten przedmiot. Bo oczywiście bez tego ona nie odejdzie i nie przestanie straszyć ludzi, dlatego będziemy szukać jak najbardziej. Zbieractwo ma swoje zalety. O, tam coś na górze pewnie jest. Obstawiam jakiś ciekawy easter egg może? Znaczy nie. Nic nie ma, nic nie ma niestety, szkoda. O, poczekajcie. O. Przydało się. Jak najbardziej. O, musimy to znaleźć. No i tak, południca. Ogólnie południce według mnie znacznie lepiej zostały przedstawione w Wiedźminie pierwszym. Kiedy to przechodziłem całą trylogię, to właśnie w jedynce z południcami najlepiej mi się jakby współpracowało. Bo to naprawdę był super pokazany, co nie? Zresztą jak ktoś czytał książkę, a zaraz <laughs> zapomniałem, jak ona się nazywała. Chodziło tam... O Boże, teraz to odwaliłem gapę. Sorka od polskiego mnie zabije. Chodziło o to, że tam zabiła swoja siostra drugą siostrę, co nie? I tak samo było w i tym przypadku, tutaj, w Wiedźminie, jak i w książce, co nie? Także to bardzo inspirowane było. No i oczywiście tam było w Jagodach, co nie? Nie wiem, jak to się nazywało. Kurczę, te dwie siostry, przecież to jest proste.
Dziennik? Może się okazać pomocny.
Tak, jak ktoś chce czytać, to oczywiście zapraszam. Tutaj zostawiam wam teraz na chwilę ten slajd, żeby sobie zatrzymać. Dobra. I kolejny tutaj.
Ta bransoleta to może być to, co wiąże duszę dziewczyny z tym miejscem. Mężczyzna został zakłuty nożem. Zginął na miejscu. Potem ciało objadły zwierzęta. Do kości. Tam są kolejne plamy krwi, ale nie jego. Ślady po krwi, ledwie widoczne. Kogoś tędy ciągnięto. Kogoś, kto jeszcze żył.
No właśnie.
Dobre pytanie kogo, co nie?
Ślady dłoni umazanych we krwi. Małe palce. Palce kobiety. Ktoś ciągnął ją na zewnątrz. Była ranna. Walczyła o życie. Ciała nie widać, ale może zostały jakieś ślady. W dobrych warunkach plamy po krwi są widoczne przez dziesięciolecia.
I w tym przypadku to było tak samo.
Przy studni jest kolejny ślad.
Dokładnie, tutaj widzicie, Geralt prowadzi nas za rękę po prostu przez tą grę i pokazuje sam,
Plamy po krwi, prawie do szczętu wypłowiałe, a lina jest wciąż napięta.
co trzeba zrobić.
Coś na niej wisi. Trup powieszony na sznurze od wiadra.
Otóż to.
To pewnie ta kobieta od dziennika.
No Geralt jakbyś zgadł, nie? <clears throat> Straszne, prawda?
Szeroka miednica, mała żuchwa, kobieta, sądząc po zębach około 30, brakuje lewego ramienia. Trzeba będzie spalić to ciało, ale najpierw muszę znaleźć przedmiot, który wiąże jej duszę z tym miejscem. Może ramię odpadło, bo nosiła na nim tę bransoletę od męża? Trzeba zeskoczyć na dół, obym sobie nóg nie połamał.
Myślę, że tak. O, tego się obawiałem właśnie, że będziemy skakać.
Szeroka miednica.
A, dobra, też było.
Trzeba będzie...
Wybaczcie, myślałem, że będzie jakaś nowa kwestia.
Trzeba zeskoczyć.
Ale jednak nie. Więc okej. No to Geralt. Okej, na szczęście to jest woda, więc jest w porządku. Jak się nurkowało w ogóle? Ktoś pamięta? A, C, jednak coś pamiętam, dobra. Już widzę jakiś przedmiot, ale to jest też taki ciekawy easter egg. Znaczy easter egg, po prostu coś ciekawego. Tak, co można sobie ogarnąć. I to jest chyba to ramię, co nie? A nie, bransoleta, okej. Dobra, to chyba nic już więcej nie znajdę z tego, co mi się wydaje, ale muszę jakoś stąd wyjść przecież, co nie? A tu jest chyba jakieś miejsce, przez które mogę wyjść. Czy nie bardzo? Nie, no, troszkę w innym miejscu. Ale okej. Dobra, tu jest. Dobra, no i nice. Purchawka jak najbardziej się przyda.
Połów udany. Bransoleta z wygrawerowanym napisem dla mojej ukochanej Klary, Folker. Ta bransoleta musiała należeć do kobiety, którą znalazłem w studni. Ładna robota, ale trzeba będzie ją spalić razem z ciałem gdzieś blisko studni, żeby na dobre przegnać tę południcę.
Otóż to. I tak jak mówiłem, w Wiedźminie jedynce, pierwszym, jak to tam już tak dostojniej mówiąc, wszystkie te zabobony, jakby te stare, co nie, te zabobony może inaczej, źle się wyraziłem. <clears throat> Te rytuały jakby te starsze, staropolskie, były o wiele lepiej pokazane niż tutaj, bo tam pomimo, że no, grafika odstraszała mega nas od całej gry, tak samo jak mechanika, ale historia była po prostu świetna, co nie? O, bardzo fajnie, tu coś znaleźliśmy. Więc no cóż, trzeba mieć to na uwadze. Poczekajcie, może sobie wypłynę troszkę na górę. Zaczerpnę powietrza. I z powrotem polecimy sobie w dół. <clears throat> Także no. Więc jak mówiłem, no tam było troszeczkę to lepiej ogarnięte i myślę, że do jedynki warto wracać, tak samo jak do dwójki. Choć jedynka miała taki swój niepowtarzalny klimat, co niektórego brakuje tutaj w trójce. Akurat tamtego klimatu, bo trójka jest po prostu mega grą i no <laughs> ją trzeba po prostu prezentować, co nie? Bo się CD Projekt Red postarało naprawdę.
Muszę się przygotować do tego starcia. Sporządzić olej na upiory. Wypić jakiś eliksir.
Widzicie, mamy samouczek za każdym razem, po prostu Geralt nas, jakby mówiłem wcześniej, prowadzi za rękę i mówi, co mamy zrobić, co nie? Olej na upiory, nasmarować mieczem, no i poczekać oczywiście do północy, nie? No wszystko mamy powiedziane jak na co, nie? Okej. Więc tak, ja sprawdzę, czy w ogóle jakiś olej posiadam, bo jednak nie wiem, czy coś mi zostało. Oleje są tutaj. Olej na upiory. A on się regeneruje. Dobra, to jest niebieski. Ale przeciwko upiorom. Na srebrny mieczyk. A tak w sumie zaraz nam to minie. Spalimy te szczątki teraz, ok. A nie, to jest południca, nie północnica. Dobra, to co innego, wybaczcie. Południca jest w dzień, północnica w nocy.
I bransoletę.
Chodzi oczywiście o czas, w którym została zabita, nie?
Igni.
O, niebieska, jakaś zielona poświata. To jej duch oczywiście. Bardzo ładna kobieta.
O, zadziałało.
Dobra, od razu Irden trzeba rzucić. Poczekam, aż wejdzie i oczywiście odpalamy od razu młynek.
Tak, jest dość zadziorna ta nasza północnica. Dobra. Ej, ale naprawdę są ciężkie i widzę, że nie tylko to, że jakby sam poziom robi swoje, co nie, że już jej poziom został podniesiony i to dzięki temu jest nią tak ciężko. Oho, nie, to jest najgorsze. To jest główny atut tej południcy. Dobra, je można chyba zabić normalnie. Z tego co mi się każe, tylko HP się regeneruje właśnie, to jest najgorsze, kurde. Bo ona potem tyle odzyska, nie? Dobra, znowu. No i właśnie wróciło i tyle HP, co wcześniej. Olej mi się starczy tam 10 uderzeń, kurde, bo wystarczyło. Świetnie.
Odeszła. Na zawsze.
O! Trofeum z północnicy, zawsze to się przyda. Dobra, wracamy do naszego Odolana? Odolana, tak, Odolan. A co jest napisane? A, szybka podróż. Nie, to wrócimy na piechotkę. Szybkie podróże będę korzystał tylko między kontentami naprawdę wielkimi. Po prostu między momentami, gdzie nie będę jakby miał o czym rozmawiać, albo kiedy dystans będzie naprawdę krótki, co nie? A tak ogólnie to będę starał się wam coś opowiadać o tej grze, o całym Wiedźminie, nie? Nie tylko już wątku z gry, ale właśnie historii Geralta jeszcze sprzed gier. Chodzi mi o te książki, o, za daleko się rozpędziłem. Bo naprawdę warto czytać tą książkę, jest mega. Ja ogólnie książek w ogóle nie czytam, co nie, nawet lektur. <laughs> Nie wiem, jak ja mam czwórkę z polskiego. Ale no właśnie to przeczytam całe, nie?
Sprawa załatwiona. Studnię nawiedzał duch kobiety, którą tam zabito. Przegnałem go.
Tylko żeby tak każdy niepogrzebany nieszczęśnik nie zaczynał straszyć, bo przez to pobojowisko kłopoty będą.
Jakby co, polecam się na przyszłość. A póki co, Klara, Folker. Mówią ci coś te imiona?
Nie znam takich, ale słyszałem, jak nasza zielarka Tomira rozprawiała raz o jakiejś Klarze. Może o tę samą się rozchodzi. Wasza nagroda, mistrzu. Złoto, co dla Luby na posag zebrałem. Bez was ślubu i tak by nie dożyła. A teraz jest chociaż nadzieja.
O!
Ja się żenić już raczej nie będę. Zachowaj te pieniądze na ślub Luby. Wypijecie wtedy moje zdrowie.
Dziękuję, mości Wiedźminie, za dobre serce i ciepłe słowo, ale z pustymi rękoma was nie puszczę. Weźcie chociaż to, na szczęście.
O!
Doświadczenie. Ametyst! Kurde, nie miał 20 koron, a miał ametyst. <laughs> Ale fajnie, spoko. Super, mamy jeszcze chwilkę, więc może nam się uda jakąś misję wykonać.
Zwolnij, płotko.
Zaraz, co takiego moglibyśmy sobie teraz ogarnąć? Jakąś poboczną chyba, nie? Pełna kolekcja kart. O, właśnie, sprawdźmy sobie karty. To jest dla mnie mega ważne, bo talia do gwinta jest cenna. Dość cenna. Czekajcie. A nie. Kurczę, nie mamy tej talii. A, szkoda. No to są karty te, które mam już, nie? Może byśmy sobie coś rozegrali w gwinta? Co by na to? Dowódcę trzeba zmienić od razu. O, nie, zablokowany jest. Gęsta mgła. Muszę efekty pogodowe. Ulewny deszcz. Dobra, to niech ta zostanie jednak. Zagrajmy z kimś w takim razie w Gwinta, bo bym sobie naprawdę bardzo chętnie pograł. Kto tu może grać w Gwinta? Kto tu może grać? Do karczmy pojedziemy sobie. W karczmie mogą grywać w Gwinta, bo dzisiaj tak teraz nie zdążymy zrobić żadnej misji, a pogwintować zawsze można.
Cisza na morzu, cisza w Podlasiu.
Ogólnie często gram w Winterancie z moim kolegą Sebastianem, który pewnie teraz to ogląda. Także Alojzy, pozdro, bo z tobą często właśnie pogrywam w Gwinta. O, tu jest jakiś kącik Gwinta.
Tracimy czas. Prędzej Ziemia zacznie krążyć wokół Słońca, nim opanujesz zasady.
Fajna ciekawostka, nie?
Mogę zająć chwilę?
Czemu nie? Aldert Gerd, profesor nadzwyczajny z Akademii Oksenfurckiej.
Geralt, wiedźmin zwyczajny z Rivii. Szukam pewnej kobiety. Długie włosy, ubrana w czerni biel. Widziałeś taką?
Oczywiście, że nie. W przeciwieństwie do gminu wiem, że zwiastunka wojny to tylko bajeczka.
Zwiastunka wojny? O czym ty mówisz?
Ludzie gadają, że nocami przez pola jedzie zmora, która wygląda jak piękna kobieta. Taka, jak opisałeś. Ciągną za nią wojska, a tego, kto przetnie jej drogę, czeka nieszczęście.
Za to ostatnie ręczę osobiście. Wiesz, gdzie dokładnie ją widziano?
Nie. Mnie interesują fakty, nie klechdy.
Nie spodziewałem się, że spotkam tu naukowca. Rozumiem, że uciekasz przed wojną.
Wręcz przeciwnie. Jadę na front.
Życie ci niemiłe?
Milsza od życia jest mi wiedza, a nie zdobędę jej siedząc między księgami. Chcę zobaczyć inwazję Nilfgaardu na własne oczy, zrozumieć ją i opisać. To będzie moje magnum opus.
Wracaj między te księgi, póki jeszcze możesz. Wojna to nie zabawa.
Zaraz wam powiem, o co mi chodzi.
Tu nie będzie rad wydziałowych, errat i innych habilitacji. Zabije cię pierwszy żołnierz, którego spotkasz.
Racja.
Niby czemu? Jestem cywilem, bezstronnym.
Buty.
Co?
Zarżnie cię dla butów.
Dokładnie. Chodzi o to, że wojna to nie przelewki, jednak tam ludzie nie mają, są wynaturzeni jakby, co nie? Zabiją pierwszego lepszego człowieka po to, żeby się chociaż troszkę dorobić. Za te buty na przykład sobie, co on właśnie Geralt powiedział. Czyli za buty tego doktorka mógłby sobie zarobić i na coś ten hajs przeznaczyć, nie? Więc tam jest w ogóle zero zasad. Dlatego go odpędziłem od tego.
Wojna dotarła już do Novigradu?
Nie, ale to kwestia czasu. Z jednej strony rzeki Nilfgaard, z drugiej Redania. Łypią na miasto jak psy na smakowitą kość.
Otóż to.
Niejednemu władcy ta kość stanęła w gardle.
Prawda, cenimy w Novigradzie naszą wolność i wiemy, jak o nią zawalczyć.
Mhm, zwłaszcza uczeni.
Walczyć można nie tylko mieczem. Nie zapominaj, że to architekci z naszej akademii zaprojektowali miejskie mury, których nie skruszyła jeszcze żadna machina wojenna.
Muszę iść, bywaj.
Czekaj, Wiedźminie, wyglądasz mi na światowca. Umiesz może grać w gwinta?
Nie, nie mam czasu się uczyć.
Kiedy to naprawdę proste. No to jak będzie? Zagrajmy.
Tak jest.
W sumie czemu nie?
Na to czekałem.
Wybornie. Już ci tłumaczę zasady.
Nie, nie chcę samouczka. Ja dam sobie radę spokojnie sam. To jest bez sensu, to tylko mi zabiera karty. Katapulta jedna wystarczy, myślę. Dobra, w Gwinta grywam dosyć nie profesjonalnie, ale myślę, że jestem średnio zaawansowanym graczem, także damy sobie radę. Dwie karty mogę odrzucić, tak? Dobra, co odpada na początek? Ulewny deszcz idzie sobie w czort. O, jest, to jest dobra karta. Szpieg. Dobra, ona nam pozwala... Ta karta oczywiście pójdzie na stronę przeciwnika, ale dostaniemy za to dwie karty. Dokładnie. I już jest dobrze. Mamy jedną kartę więcej, nie? Od przeciwnika. Widzę, że przeciwnik gra Nilfgaardem, więc też może mieć szpiegów. Aczkolwiek na to się tak nie nastawiam. Co ta karta nam da? Zaraz sprawdźmy ją. Nie, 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 nie. Zaraz, zaraz. Dobra, chyba nie będę mógł. Dobra, nieważne. Zagrajmy sobie w takim razie Sabriną.
Co to? Franca. Dobra. A teraz się zdziwię ogólnie, bo poustawiam sobie samych łuczników, ale potem to mgłę usunę. Spasował, tak? Ale ty głupi jesteś, gościu. Dobra. Wynik jest dla mnie, pasujemy sobie. Oczywiście chodzi o to, żeby wygrać jedną rundkę całą. Znaczy chodzi o to, żeby dwie rundy wygrać, co nie? O! Tak, talia Królestwa Północy ma to do siebie, że za wygraną dostajemy jedną kartę dodatkowo, co nie? Także to jest super sprawa. Okej. A damy sobie tego trebusza. Kapatultę wojenną. On ma jeszcze 6 kart, więc będzie grał pewnie do końca. Ale myślę, że tak go rozwalę, bo to są pierwsze talie, więc on raczej taki łatwiejszy będzie. Fajnie, że już nie mam żadnych tych. Okej. Cynthia. Cynthia nie, to nie jest Cynthia. Chyba to się czyta Cynthia, bo Cynthia to jest też miejscowość, jakby lokalizacja chyba, tak? Tam był ktoś z Cynthii. Dobra, to jest po prostu, lecimy po kolei kartami, to nie ma sensu, nie? Się w to bawić. I teraz tak, to sobie tu rozdamy. I teraz nam ta pani, ta piąteczka tutaj co stoi, da nam ciekawą opcję. Debil. A, bo już nie ma czym grać. Będziemy mogli sobie jedną kartę z cmentarza wyłowić jakby. Oczywiście, że to będzie... A ty tak. Keira Metz. Keira jest według mnie najgorzej zrobioną kartą w Wiedźminie. Ona tak nie wygląda. Zresztą Keirę poznacie niedługo. Co za tłuk! A ta karta co robi? Znajdź kartę Gęsta Mgła w swojej talii i natychmiast ją zagraj. To najgorsza talia, jaka może być chyba. Dobra. To co? Mi się bardziej opłacało, jak zagram tą kartą. Jest 3 punkty różnicy, było 2. No i jest dobrze. Dobrze jest. Otóż to. Zwycięstwo. Dokładnie.
Proszę, proszę, masz smykałkę do tej gry.
A, dzięki.
Jakbyś kiedyś był w Oxenfurcie i chciał zagrać z prawdziwym mistrzem, pytaj o Stiepana. Niby prosty karczmarz, a w gwinta ogra każdego.
Zapamiętam, dzięki.
Dobrze. Takim miłym akcentem sobie zakończymy tą rozgrywkę. Cudowny przewodnik po gwincie. Okej. Ta księga sporządzona na życzenie księcia Debery. Księcia Debery. W magiczny sposób pokazuje, gdzie znaleźć karty do gwinta, których brakuje w kolekcji właściciela. Wystarczy otworzyć ją, wypowiedzieć w myślach, a może partyjkę gwinta i pojawi się, co następuje. Velen 47, Novigrad 34, Wyspy Skellige 28, Zamek Królewski w Wyzimie, Kaer Morhen 1, Napotkani gracze 47. Chodzi oczywiście o karty i o zadanie poboczne, co się zwie pełna kolekcja kart. Mamy znaleźć wszystkie karty do Gwinta i właśnie dzięki temu cudownemu przewodnikowi po Gwincie będziemy mogli to wiedzieć. Zoltan Chivay naszej kolekcji dołączył, więc ja sobie od razu to zrobię. Gwint jest dla mnie naprawdę bardzo ważną grą, ponieważ dzięki niej możemy się wzbogacić, możemy wiele stracić, a przede wszystkim możemy się świetnie bawić, także ja będę się świetnie bawić, ale w kolejnym odcineczku razem z wami, na który was serdecznie zapraszam. Kiedy będzie, tego jeszcze nie wiem, mam dwa pomysły co do odcinków, żeby były codziennie, a drugi, żeby były tylko środa, żeby były wróć wtorek, czwartek i sobotę. Aczkolwiek myślę, że zrobię chyba je codziennie, jak będę dużo nagrywał, także wielkie dzięki za uwagę, jestem rajotgplay, do kolejnych odcinków z Wiedźmina 3. Trzymajcie się. No i cześć.